Cześć, z tej strony Hubert. Witam Was po raz kolejny w moim zielonym magazynie. Dzisiaj ten zielony magazyn trochę w innej formie. Zaaranżowaliśmy taką przestrzeń jak pod kwiaciarnię, dlatego że chcę Wam pokazać coś super ekstra, co będzie bardzo modne, co będzie hitem z pewnością w nadchodzącym roku. Pokażę Wam dwie wersje. Takie rośliny bardziej kolekcjonerskie, droższe i te rośliny takie tańsze, ale równie piękne. Zapraszam. Słuchajcie, jest tyle pięknych roślin, że aż trudno było mi wybrać, które Wam pokazać. W pierwszej części pokażę trzy super ekstra kolekcjonerskie rośliny. Pierwsza z nich to znany Wam na pewno wszystkim skrzydłokwiat, o którym opowiadałem już we wcześniejszym filmie, że jest to roślina na przykład do sypialni. Tutaj mam odmianę kolekcjonerską, wariegatę, przecudne liście. Zobaczcie tutaj liście lancetowate, długie, zielone, bardzo sztywne, wyrastające kępiasto z rośliny. W tym przypadku z pstrą wariegacją. Pstrą, czyli jest to nieregularne, jaśniejsze, białe, kremowe lub nawet żółte przebarwienia w liściach, które rozchodzą się, słuchajcie, po tych drobnych nerwach, bocznych, niewidocznych, drobnych nerwach. Ta odmiana skrzydłokwiata jest oczywiście dostępna u mnie w sklepie. Jeżeli chcecie zakupić, to zapraszam. Natomiast jest tak jak z każdym innym skrzydłokwiatem, potrzebuje dużo wilgoci w powietrzu. Regularne podlewanie, dość częste, ale wiecie, skrzydłokwiat czasami też przeżywa lekkie przesuszenie i czasem dobrze mu to zrobi. Ale żeby zadbać o tą roślinę, naprawdę musimy mieć odpowiednią wilgotność, częste zraszanie, możecie ją postawić na podstawce z keramzytem lub włożyć w większą osłonkę, w której mamy keramzyt i nalaną wodę. Na pewno odwdzięczy się pięknym ulistnieniem. Jak o nią odpowiednio zadbamy, będzie również kwitła. Kwiaty, jak klasyczny skrzydłokwiat, fenomenalnie wyglądają pośród tych pięknych liści z pstrą wariegacją. Pierwszą roślinę już poznaliście. Jest to z pewnością hit tegoroczny. Druga roślina, przez wielu pewnie już znana, Ale bardzo nieklasyczna, bardzo charakterystyczna odmiana. Jest to Philodendron tortum. Z pewnością znacie wiele filodendronów o tych pięknych, dużych liściach powycinanych, więc to też jest filodendron. Wielu na pierwszy rzut oka myli go z paprocią, z palmą. Natomiast te super liście to jest jeden liść, to nie jest mnóstwo drobnych liści, to jest jeden liść, który jest tak bardzo głęboko powcinany, tworząc drobniutkie te powycinane elementy z całego tego liścia. Te liście potrafią mieć nawet 30-40 cm długości. I zobaczcie jeszcze tutaj, jak się rozwija młody liść, to kolor jego jest taki cynamonowo-różowy, bardzo piękny, natomiast jak już dojrzewa, jest pełna moc zieleni, taka ciemna, piękna zieleń. Philodendron tortum, tak jak każdy inny filodendron, potrzebuje oszczędnego podlewania. Światło bardzo rozproszone tak naprawdę. Może mieć troszeczkę go więcej, da sobie radę, jeśli jest też mniej, ale najważniejsze jest to, żeby nie podlewać go bardzo mocno. Raczej skąpo. Tak podlewamy go dopiero wtedy, kiedy ta wierzchnia warstwa gleby przeschnie. Możecie się zaopatrzyć w higrometr, wtedy dużo łatwiej kontrolować ten stan wilgotności gleby. Polecam bardzo, bo jest tak oryginalny i tak piękny, że ja już mam w domu dwa. I trzecia roślina z tej pierwszej grupy takich kolekcjonerskich roślin, które nie należą co prawda do tanich, ale za to jakie piękne, to jest Alocasia Regal Shield. Zobaczcie, jakie ona ma liście. Piękne, wielkie liście, jak u większości alokazji, ale jaki ona ma kolor. Ten kolor jest tak głęboki, ta zieleń jest tak głęboko, głęboko zielona, szara i pod spodem purpurowe liście z pięknym, jasnym unerwieniem. Alokazja ta jest oczywiście dostępna u mnie również w sklepie. Fantastycznie wygląda, zobaczcie, w takiej różowej osłonce. Jak każda alokazja potrzebuje wilgotności w powietrzu i takiego umiarkowanego dość podlewania, ale można troszkę więcej tej wody niż w przypadku filodendrona. Co warto powiedzieć o tej akurat odmianie alokazji, to to, że ona może mieć troszkę więcej światła niż inne alokazje, chociaż poradzi się sobie oczywiście w ciemniejszym pomieszczeniu, w tym przypadku może mieć znacznie jaśniej.
Podlewanie, tak jak mówiłem, ziemia, jeśli chcecie ją przesadzić, to musi być dość przepuszczalna, jakaś mieszanka perlitu, chipsów kokosowych, włókna i klasycznej ziemi do roślin zielonych. Warto też pamiętać, że alokazja to akurat ta odmiana nie jest tak bardzo chimeryczna jak te odmiany poli na przykład, ale czasami zdarza się, że zimą traci więcej liści. To taka jest jej natura. Później za to odwdzięczy się Wam wielkimi liśćmi, które wyrastają właściwie raz w tygodniu i będzie pięknie zdobić każde miejsce. Oczywiście jak każda alokazja jest troszeczkę trująca, o tym warto pamiętać. Przedstawiłem Wam, słuchajcie, trzy rośliny, trzy kolekcjonerskie hity na ten rok. Jak wspomniałem, nie są to bardzo tanie rośliny. Każda z nich właściwie kosztuje w tym momencie dobrze ponad 100 zł. Ale warto mieć w swoich zbiorach takie cudeńka. Myślę, że kolejna część, w której pokażę troszkę tańsze rośliny, ale za to równie piękne, też Wam coś podpowie, co możecie w swoich mieszkaniach poustawiać na półkach lub parapetach. Jesteśmy w drugiej części o hitach na ten rok, ale tych trochę tańszych, ale równie pięknych. Słuchajcie, mamy tutaj zieloną księżniczkę. Ten filodendron Green Princess to taka miniaturowa odmiana tych znanych Wam na pewno filodendronów i nawet tego filodendrona, którego pokazywałem przed chwilą. Jest bardzo elegancka, subtelna, wytworna, ma bardzo ładne, niewielkie w sumie liście, takie owalne, zakończone lancetowato, bez żadnych przebarwień, tylko z lekkim tutaj żyłkowaniem. Zielona księżniczka, czyli Green Princess, to jest roślina niewielkich rozmiarów jak na filodendrona. Doskonale nadaje się właśnie do małych pomieszczeń, do pokoi, na przykład dla dzieci. Nie zajmuje wiele miejsca, natomiast daje piękną masę zielonych liści. Doskonale wygląda jako plama zielona. Jak każdy filodendron oczywiście potrzebuje takiej lekko przepuszczalnej ziemi i ubogiego podlewania. Pamiętajcie, najważniejsza zasada w hodowli filodendronów jest taka, aby go nie przelać. Mało wody, można częściej, ale małymi, małymi dawkami.
Ta zielona księżniczka nie potrzebuje podpór jak niektóre filodendrony, ponieważ wyrasta bardzo kępiasto i tak jak wspomniałem, ten pokrój jest dość zwarty. Liście, zobaczcie, układają się tak bardzo, nawet dachówkowo, jeden nad drugim, tworząc właśnie takie gęsty pokrój. To jest pierwsza z tych naszych tańszych roślin, ale równie pięknych, do mniejszych pomieszczeń. Roślina numer 2, którą Wam zaproponuję w tym roku i która już tak naprawdę u mnie w sklepie od zeszłego roku bardzo dobrze się sprzedaje, czyli powracamy do pewnych roślin, które przez wiele lat rosły gdzieś tam w domach u naszych babci, rodziców również. Jest to roślina, która jest bardzo subtelna. Jest to szparag pierzasty, czasami nazywany plumosus, wykorzystywany w florystyce jako zielony dodatek. Ja bardzo osobiście lubię używać go w kompozycjach florystycznych jako takie długie, piękne pędy przewieszające się gdzieś z kompozycji. Tworzy taką mgłę delikatnie zieloną gdzieś tam wystającą z kompozycji. Rośliny generalnie, cała rodzina szparagów dobrze sobie radzi z krótkotrwałym brakiem wody, z racji tego, że ma wykształcone bulwy, w których gromadzi się woda. Fantastycznie sprawdza się w takich pomieszczeniach, gdzie jest troszkę więcej światła, aczkolwiek poradzi sobie w każdych warunkach. Te długie pędy, które wyrastają, słuchajcie, ze środka rośliny, czasami są, zobaczcie, takie zupełnie, zupełnie bez żadnych igiełek, bez żadnych rozgałęzień. Są bardzo długie i nawet do 1,5 metra potrafią mieć, czepiają się różnych przedmiotów, innych roślin i zapełniają nam całą tą przestrzeń, tworząc taką prawdziwą dżunglę. Roślina, którą ja osobiście bardzo, bardzo polecam, ponieważ możemy ją na przykład położyć w jakiejś ampli wysoko, gdzie po prostu te pędy pięknie będą opadać i zapełniać nam całą przestrzeń. Czyli mamy roślinę dla niewymagających tak naprawdę, dla tych osób, które nie mają zbytnio dużo czasu. Można ją troszeczkę spryskiwać, bo bardzo lubi to spryskiwanie, ale świetnie sobie radzi w każdym pomieszczeniu.
Trzecia, że tak powiem, królowa, księżniczka, trzykrotka. Znacie z pewnością trzykrotki. Fenomenalne rośliny, bez żadnych wymagań tak naprawdę. Wystarczy je tylko podlewać, przycinać i będą rosły jak szalone. Jest wiele odmian. Ta odmiana albovitata to jest odmiana o takich ciemnozielonych liściach z pięknymi paskami białymi. Zobaczcie, jak te paski pięknie tutaj wyglądają. Czasami mają ich mniej, tych pasków, czasami więcej. Są bardziej wybarwione. Pamiętajcie, że trzykrotki rosną właściwie w każdym pomieszczeniu, i ciemniejszym, i jaśniejszym. Natomiast te odmiany właśnie z białymi przebarwieniami potrzebują troszkę więcej światła, żeby nam pięknie się wybarwić. Trzykrotki tak naprawdę te pędy dorastają do 40-50 cm. Warto pamiętać, aby ich za bardzo nie zraszać, podlewać je tutaj pod korzenie, z racji tego, że w tej gęstwinie tworzy się taki specyficzny mikroklimat, wilgoć, której może się zamieścić grzybek troszeczkę, więc warto jej tutaj troszeczkę czasami nawet przerzedzić. Jeśli ścinamy te pędy wierzchołkowe, wkładamy je właściwie o każdej porze roku do wody i tydzień, półtora mamy już korzonki, możemy ukorzeniać nowe sadzoneczki. Super roślina do powieszenia i pięknie będzie wypełniać również przestrzeń. Zobaczcie, tutaj te trzy rośliny zupełnie różne, natomiast wszystkie właściwie bardzo proste w uprawie, wszystkie dość niewymagające, natomiast mamy tak, piękny zielony liść, tutaj mamy mgłę takiej zieleni oraz dużą masę zielonych liści z przebarwieniem białym. Słuchajcie, przedstawiłem Wam 6 różnych roślin jako moje propozycje hitów na ten rok. Są to rośliny te droższe i te tańsze. Napiszcie mi proszę w komentarzach, co Wy uważacie o tych roślinach i czy Wy macie swoje jakieś hity na ten rok. Ja z chęcią się z tym zapoznam, bo być może nakręcę kolejny film o kolejnych hitach na ten rok. Oczywiście wszystkie te rośliny możecie kupić u mnie w sklepie. Link macie poniżej. No i koniecznie, koniecznie subskrybujcie kanał, bo filmów o roślinach zielonych będzie teraz jeszcze, jeszcze więcej. Zapraszam.